4 września na blogu SCS Software pojawia się informacja, iż DLC Actros Tuning Pack jest już dostępny, a więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a dzisiaj mamy informację na temat tego, iż licencjonowane DLC Actros Tuning Pack zostało już wydane, możemy je zakupić na Steamie, nawet z drobną przeceną, ale o tym za chwilę, ale może coś na początku o tym DLC. Jak sama nazwa wskazuje, jest to oczywiście Tuning Pack, czyli dzięki temu DLC możemy upiększać swoje ciężarówki właśnie w ten sposób, a sama nazwa Actros wskazuje na to, że chodzi tutaj o ciężarówki z Mercedesa. Oczywiście i jest to oczywiście pakiet licencjonowanych przedmiotów, dlatego na większości tych właśnie przedmiotów możemy zobaczyć tutaj różne znaczki mercedesowskie i w sumie w takim skrócie to tyle chodzi o to DLC. No i tak, przy okazji oprócz tych zdjęć pojawił się jeszcze taki ponadminutowy film, jest on dostępny na YouTubie SCS Software. Pojawił się on też wcześniej, bo dzień temu na Steamie, ale postanowiłem nie robić o tym informacji, ponieważ byłoby to po prostu bez sensu. Więc tutaj możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jak on wygląda. Ja go tutaj puszczę, polecam zobaczyć sobie każdemu na YouTubie oczywiście. Cóż, tak się prezentuje, są tutaj takie przebitki, różne ujęcia różnych tych konfiguracji, jakie tam SCS postanowiło pokazać. Pełną listę rzeczy, jakie to DLC dodaje, możemy zobaczyć w sumie na Steamie, resztę polecam zobaczyć każdemu sam. I oczywiście, tak jak mówię, lista pełna tych rzeczy, które dodaje to DLC mamy tutaj. Tutaj możecie wszystkie sobie tutaj przeczytać, zobaczyć co i jak się prezentuje. Oczywiście link do tego DLC macie na blogu SCS Software, o właśnie tutaj. Jak widzicie, cena to jest normalnie 14,49, natomiast w chwili obecnej trwa przecena minus 10% aż do 11 września i to DLC w chwili obecnej kosztuje przez ten tydzień 13 zł i 4 grosze, więc w sumie według mnie się tutaj opłaca, bo to zawsze jakaś tam złotówka oszczędzona. I w sumie jeśli chodzi o to DLC, to tyle, o tą informację to tyle, a więc cóż, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, udostępnienia, zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.